Hejka, hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnej aktualizacji ze Star Stable i mamy aktualizację z 20 września 2023 roku. Ale oczywiście zanim zaczniemy, to jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to gorąco was zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami i seriami na kanale. No i słuchajcie, zaczniemy od tego, że mamy nowy interfejs, jak wchodzimy, słuchajcie, do gry i jak włączamy w ogóle, słuchajcie, grę. Jest wiele funkcji nowych i to jest, słuchajcie, jakby pierwsza część, jeżeli chodzi o tą aktualizację. Druga część jest, słuchajcie, to, że mamy tego pięknisia, czyli mamy koń American Paint, tylko w tej takiej oto pięknej maści i kosztuje, słuchajcie, 850 Star Coinsów. Troszeczkę żałuję, że nie dali go za darmo, jeżeli chodzi o to, bo myślałam, że jednak będzie za darmo, bo jednak, słuchajcie, urodzinki. No ale nie, wygląda w ten sposób, jest bardzo ładny. Mamy bezczynność, wstęp, głos, V, galop i szybki galop. I mamy sztuczkę, słuchajcie, na poziomie 7 odblokowujemy. I wygląda w ten oto piękny sposób. Oczywiście, słuchajcie, że go kupuję, więc personalizuj i kup i zaraz się widzimy. Ok, i słuchajcie, będzie to dorosła klacz i będzie caramel cake, czyli ciasto karmelowe, słuchajcie, więc kup konia i lecimy. O, wygląda już z tymi klapciami takimi. Nie no, słuchajcie, wygląda prześlicznie, ale na razie wyślij do stajni. No i w tym filmiku go na razie nie będzie. No i słuchajcie, jestem właśnie nie bez powodu na kucu walijskim. Lecimy teraz szybko na szybki transport, ponieważ mamy, słuchajcie, Guillermo Gade, który zorganizował kolejne wyścigi monorasowe koni Jorviku. Więc musimy, słuchajcie, tam się udać, a dodatkowo ten cały strój konisia i mój, że tak powiem, jest za quiz, słuchajcie, jest za wszystkie quizy i wydaje mi się, że już jest filmik na kanale. Mam nadzieję, więc lecimy. O kurczę, no w sumie, właśnie, gdzie lecimy? Tu, farma południowego kopyta. Dobra. Dobra, słuchajcie, jesteśmy i gdzieś tutaj, o, już widzę z daleka, mamy znaczek, więc lecimy. Witaj, jestem Guillermo Gadea, jeden z założycieli wyścigów monorasowych KJ. KJ to skrót od koni Jorviku. Jeżeli tego jeszcze nie wiesz, to mała organizacja, która została powołana do życia na cześć naszych pięknych jorwickich wierzchowców. Razem z przyjaciółmi organizujemy wyścigi monorasowe dla konkretnych ras koni oraz ras o podobnych cechach. Uważamy, że to idealna okazja, by jeźdźcy się spotkali i podzielili miłością do koni.
Tym razem mamy świetny wyścig na Półwyspie Południowego Kopyta. By wziąć w nim udział, musisz przyjechać na kucu walijskim, kucyku Chintukwe lub kucu gotlandzkim. Jeśli chcesz wziąć udział w tych zawodach, po prostu ze mną porozmawiaj lub zaproś znajomego i rozpocznijcie wyścig, zapisując się na stojącej obok mnie tablicy ogłoszeń. No i oczywiście, słuchajcie, trzeba mieć Star Ridera i te tereny tutaj odblokowane, więc lecimy. Mam nadzieję, że niedługo zobaczę, jak się ścigasz. By wziąć udział w tym wyścigu, musisz dosiadać kuca walijskiego, czyli mam, kucyka Chintukwe lub kuca gotlandzkiego. Zaczynamy do dzieła. No i słuchajcie, lecimy. Zobaczymy, co to w tym roku jest tutaj. Wydaje mi się, że już był tutaj wyścig, ale może to już było nawet w tamtym roku, słuchajcie. I słuchajcie, tak to wygląda. Próbuję, słuchajcie, wiecie, nie skusić, dlatego tak za bardzo nic nie mówię. Ale tak jak mówiłam, cały strój i wyposażonko jest z quizów. Piszcie mi, czy udało wam się je zdobyć. Ja miałam trudności ze wzgórzem Nimera, bo się okazało, że zmienili, słuchajcie, odpowiedzi po aktualizacji w jednym zadanku. W jednym pytanku, znaczy się, nie w jednym zadanku. No i tak 3 do 3 razy sztuka, że tak powiem. Ale słuchajcie, udało się. Dobra, no i słuchajcie, został nam, bo jednak niestety pojawia się to dzień przed kolejną aktualizacją. I to będzie już ostatnia aktualizacja urodzinowa. Więc po tym tygodniu, słuchajcie, urodzinki nam już przemijają. No i zacznie się pewnie za niedługo Halloween. Więc tego akurat się nie mogę, słuchajcie, doczekać. Czy będą jakieś nowe konie magiczne, czy nie. Ale to się dowiemy. I ogólnie, słuchajcie, mamy tydzień, żeby, wiecie, wszystko zdobyć, pokupować co chcemy. Więc lepiej nie zapomnijcie o tym, bo ja już raz zapomniałam. Obserwowanie twojego konia w akcji było wspaniałe. Możesz do mnie wracać bez ograniczeń, ale pamiętaj, że ten wyścig nie zostanie tu zbyt długo. No właśnie, słuchajcie, no i o. A nie, nie udało mi się. Dosłownie bardzo mało mi brakło. No i słuchajcie, tak wygląda cała ta aktualizacja. Ja mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to gorąco was zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby należeć do naszej wielkiej rodzinki. Trzymajcie ciepło i pa!